Europejskie Dni Dobrosąsiedztwa. Jesteśmy już w Zbarażu, zbliżamy się do przejścia granicznego pontonowego na Bugu. W sumie to nie trzeba aż iść na drugą stronę, wszystko można tutaj kupić. Dni Dobrosąsiedztwa cieszą się wielkim powodzeniem. Kolejka już na moście. Na stronę ukraińską. No idziemy, stajemy w kolejce. Zaraz i my tam będziemy. Odprawa graniczna. Z 200 metrów już po stronie ukraińskiej, w pobliżu bunkra tak zwanych kłów Mołotowa. Była to po kampanii wrześniowej, kiedy Rosja zajęła nasze tereny do Bugu, strefa umocnień budowana przez Mołotowa. No i bunkier Mołotowa, to co mówiłem, kły Mołotowa. Umocnienia na granicy rosyjsko-niemieckiej z 1941 roku. Zobaczymy, jak on wyglądał w środku. Stanowisko ogniowe. Przygraniczny jarmark. Tak samo wszystko można dostać. Nie wiem, czy coś słychać, bo jedziemy po strasznej brukowanej drodze. Jeden tłuczeń. Ale rowery jadą. Tak z 10 kilometrów takiej drogi.
Smacznego, Janusz. A, widzę, że na obiad raki.
Bliżej podejdź.
Dzisiaj na obiad mam raka. Czerwone raki pieczone. Nie wiem jakieś. O tak wygląda ten raczek.
Smacznego, Janusz.
Raczek nieboraczek. Ha.
Smacznego.
Jaki wkusny. Tylko co tu jeść, to ja nie wiem.
Jaki jest? Słodki?
Słony, tak jak ryba.
Mhm. Dobrze przyprawiony.
Odwłok cały.
No widzę, że ci smakuje.
To jest pancerz chitynowy, to się go nie je. Ale można wysmoktać mięsko, które na nim jest. Nóżki, szczypczyki, ciach.
Idzie rak, nieborak, jak uszczypnie będzie znak. Raki nad jeziorem Świteź.
Najeść się nie najadłem. Idę teraz po rybę.
Atrakcja tegorocznych wakacji. Teraz po rybę Janusz się wybiera.
Co prawda pogody nie ma, ale idziemy na plażę nad jezioro Świtaź. Jezioro Świtaź jest drugim co do wielkości jeziorem na Białorusi. Średnia głębokość to jest około 6 metrów. Natomiast największa głębokość to jest 50 chyba 8 metrów. Jezioro liczy 25 gdzieś tak kilometrów kwadratowych, 4 na 7 długości. No a nasze białe jezioro to jest oj, karzełek w porównaniu z tym jeziorem. Nazywana węgierski Balaton. Ukraiński Balaton.
Сосиска в тісті, біляші. Хто бажає пончики?
A co to jest? Co pani ma?
Пончики, сосиска в тісті і біляші з м'ясом.
Z miasem? I skolko stoi?
З м'ясом 40, а з ковбаскою 30.
No to za 30 weźmiemy.
З чим вам з м'ясом?
Za 30. Co to? Z miasem?
Один.
Adin, czy dwa? O, dziękuję. Coś kupiliśmy tu u pani, ale co to sam dokładnie jeszcze do końca nie wiem.
Пончики, хто бажає, сосиска.
Łanczyki.
Co takiego?
Łanczyki.
Łańczyki. <laughs> Zaraz zobaczymy ten łańczyki z miasem, bo z czymś jeszcze było, ale już nie pamiętasz, czy z kołbasą.
Z miasem. Kiełbasą.
A myśmy wzięli z miasem i 30 hrywien. Nawet dobre z miasem. Taki jakby jakiś pączek, ale na drożdżowym cieście. W każdym razie nie słodki.
Coś podobnego do moich pasztecików.
Zagłębie rybne. O. A zapachy? O to mało, to mało. Nie. O to. Nie, o to. A oto i żywe raki. Jakby ktoś nie wiedział. Do wody gorącej będą czerwone i do zjedzenia. Idziemy przez wieś Adamczuki.
Zobacz, ile kwiatów przed domkiem. Skromny domek, a ile kwiatów w ogródku. Jak ktoś lubi kwiaty, to wszędzie posadzi.
Żółto-niebieski domek w barwy ukraińskie. Bardzo popularne samochody jeszcze, Żiguli Łada. Następny czerwony na wprost, też stara Łada. O, a to co? Łada. Bardzo. O, następna w ciągu dosłownie paru metrów 4 samochody Łady.
To jednak swoje miejsce trzeba znaleźć na świecie, nie? Że
Kolejka do Polski. Ilu naszych rodaków chce wracać z powrotem do kraju? Nie jest w sumie aż taka duża. No, kończymy nagrywanie, bo przed wejściem do systemu mieliśmy troszeczkę nieprzyjemności. To znaczy nie tyle nieprzyjemności, co pogranicznicy ukraińscy kazali skasować film, który nagrywaliśmy przy wejściu do systemu. No bo systema, no granica. To wszystko chce wrócić do Polski. Powrót na moście pontonowym. No i w Polsce. Nie ma to jak u siebie. Jak się czujesz po polskiej stronie?
właśnie się zastanawiam, czy mam ucałować swoją ojczystą ziemię,
Klęknąć i ucałować.
tak jak papież to zrobił swoim przykładem.
Dobra, idziemy do samochodu. Można powiedzieć, przygód atrakcji na dzisiaj koniec.